Cześć, ja mam na imię Marita, a wysłuchacie podcastu Cicha Woda. Dzisiejszy odcinek poświęcimy dość, wydaje mi się, przyjemnemu tematowi wdzięczności. Będę opowiadać o tym, w jaki sposób ja zaczęłam praktykować wdzięczność, jak zaczęłam uczyć się ją odczuwać. Przed nagraniem tego podcastu pytałam się też na moim Instagramie, czy macie jakieś pytania w tym temacie, sugestie, może jakieś historie, którymi się chcecie podzielić i te wasze przemyślenia też będę tutaj wplatać w treść tego odcinka. Jeśli chodzi o praktykę wdzięczności, to myślę, że takim najbardziej znanym sposobem jest codzienne wypisywanie sobie kilku rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni. Jest to technika, od której ja osobiście zaczynałam. Po prostu codziennie zapisywałam rano w zeszycie rzeczy, za które jestem wdzięczna. Ale oczywiście są też różne inne sposoby i myślę, że warto takie techniki dostosowywać do siebie, do swoich potrzeb. Tutaj wspomnę o tym, że jedna z obserwatorek mówiła, że ona sobie maluje swoje rzeczy, za które jest wdzięczna, tworzy sobie, może nie codziennie, ale regularnie właśnie takie intuicyjne obrazy związane z tymi rzeczami, za które czuję wdzięczność. Myślę, że to też piękne i że właśnie można połączyć swoje hobby wraz z taką praktyką. Jeszcze inna osoba wspomniała o tym, że warto mówić do siebie, do lustra. Ja osobiście też tak robię, ale jeśli chodzi o afirmacje, czy też takie wspierające słowa do siebie samej do lustra, ale myślę, że jeśli chodzi o wymienianie takich rzeczy, za które jestem wdzięczna, czy też na przykład właśnie wdzięczna sobie, to rzeczywiście warto spróbować powiedzieć to do siebie, patrząc na siebie w lustrze. Może to mieć takie głębsze działanie i być pomocne również szczególnie kiedy zaczynamy dopiero taką przygodę z praktykowaniem czucia wdzięczności. Jeśli chodzi o mnie, to ja zaczęłam się interesować praktyką wdzięczności, ponieważ w moim dzieciństwie w ogóle byłam przyzwyczajona do tego, że ciągle skupiałam się na negatywach, na narzekaniu, raczej na tych ciemnych stronach codzienności i patrzyłam na świat przez taki pryzmat, że jest on zły i moje życie też jest pełne właśnie tych negatywnych wydarzeń. Takiego właśnie podejścia do życia i oceniania przydarzających mi się wydarzeń w sposób tylko i wyłącznie negatywny nauczyłam się od małego, biorąc przykład z mojego otoczenia. W czasach szkolnych miałam depresję, byłam naprawdę w głębokim dołku. Później, kiedy zaczęłam z niej wychodzić, chciałam znaleźć sposoby na to, żeby nauczyć się patrzeć inaczej na świat. I właśnie wtedy gdzieś w internecie trafiłam na praktykę wdzięczności. Trafiłam też na różne medytacje prowadzone w temacie wdzięczności, które też były dla mnie bardzo dużym wsparciem, ponieważ tam osoba prowadząca pomagała nauczyć się zauważać, w jaki sposób w naszym ciele w ogóle odczuwamy wdzięczność, skupić się na tych odczuciach z ciała, tak naprawdę nauczyć się zauważać wdzięczność, bo ja wcześniej w ogóle jej nie zauważałam, praktycznie wcale jej nie czułam, może w takich bardzo podniosłych chwilach życiowych, jakichś bardzo ekscytujących, ale tak na co dzień to wcale nie byłam wdzięczna za życie swoje, nie byłam wdzięczna za to, co robię sobie samej, za nic po prostu. Może czasem mówiłam, że jestem wdzięczna, ale nie było to tak poczute w pełni w moim ciele i nie wiedziałam tak naprawdę, co to znaczy. I tak w końcu, wychodząc z depresji, postanowiłam, że chcę zmienić różne swoje nawyki myślowe. Chciałam zmienić swoje podejście do życia, bo zauważyłam, że to w ogóle mi nie służy. A że pisanie zawsze było dla mnie dobre, to właśnie pisałam to, co czułam, starałam się wypisać swoje emocje, prowadziłam dzienniki i kiedy przeczytałam o praktyce wdzięczności, to po prostu dołączyłam ją do tego nawyku, który już miałam, czyli do codziennego porannego pisania. I jeszcze wtedy nie znałam książki Atomowe Nawyki, w której właśnie jest powiedziane o tym, że najłatwiej jest dołączyć nowy nawyk do naszej codzienności, jeśli łączymy go z takim, który już istnieje. Jakoś automatycznie to wtedy zrobiłam. I był to bardzo dobry pomysł, ponieważ dla mnie też pisanie jest czymś wyjątkowym, zawsze było dla mnie ważne, zawsze poprzez pisanie się uczyłam najszybciej i poprzez pisanie potrafiłam sobie pomóc. Myślę, że jeśli chodzi o nowe nawyki, to warto wiedzieć właśnie, co nam samym pomaga i w jaki sposób my sami się najłatwiej uczymy, bo są różne sposoby. Ja właśnie jestem osobą, która się uczy poprzez pisanie i mówienie na głos. Także korzystam sobie z tych sposobów, jestem ich świadoma. Więc kiedy chciałam zmienić moje myślenie, zastosowałam właśnie te dwie techniki, również w odniesieniu do praktykowania wdzięczności. I może się to wydawać takie trochę sztuczne, że zaczynamy zapisywać rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni, ale czasem coś takiego jest potrzebne, ponieważ jeśli totalnie nie potrafimy odczuwać wdzięczności, jeśli dane uczucie jest zablokowane, to myślę, że na początku trzeba się go nauczyć odczuwać, skupiać na nim swoją uwagę, przynajmniej tak było w moim przypadku. Moje schematy myślowe były też bardzo sztywne i utrwalone i zawsze skupiałam swoje myśli na negatywach, więc jeśli chciałam to odwrócić, to potrzebowałam regularności, czyli właśnie codziennie robić coś inaczej i codziennie skupić te swoje myśli w jakiś sposób na czymś wspierającym. Więc to był sposób, który zadziałał na mnie. I rzeczywiście nawet mi samej się to na początku wydawało takie trochę sztuczne, a wraz z codzienną praktyką zaczęło to być coraz bardziej naturalne i po prostu przyjemne. Korzystałam też z tej mojej listy rzeczy, za które jestem wdzięczna w momentach, gdy czułam się źle, gdy byłam w jakimś dołku, gdy po prostu czułam, że nie ma sensu żyć w mojej codzienności, bo wciąż to była bardzo trudna codzienność i przeglądałam sobie wtedy to wszystko, za co byłam wdzięczna w innych dniach i przypominałam sobie, że moje życie nie jest tak totalnie tragiczne, jak czasem sobie myślę, jak się nakręcam, że jest źle, że są tutaj dobre rzeczy i że jest sens wstawać rano z łóżka. I naprawdę w pewnych momentach ta lista mi ratowała dzień, ratowała mi ochotę do życia. Po jakimś czasie takiego notowania codziennego tych rzeczy, za które jestem wdzięczna, zaczęłam też w ciągu dnia przypominać sobie o tym, że są dobre rzeczy i zaczęłam również dzięki tym medytacjom, o którym wcześniej wspomniałam, odczuwać wdzięczność bardziej naturalnie, jako odczucie w ciele, jako po prostu emocję, która się pojawiała w różnych momentach dnia. Zaczęłam ją obserwować i zauważać, skupiać na niej swoją uwagę. Myślę, że możliwe, że we wcześniejszych etapach mojego życia ta wdzięczność się pojawiała, ale ja też nie byłam jej świadoma i nie wyłapywałam jej. A w momencie, kiedy moja uwaga i świadomość była poświęcona właśnie tematowi wdzięczności, zaczęłam łatwiej zauważać ją w swoim życiu. I w tym miejscu chciałabym nawiązać do historii, którą opowiedziała mi jedna z obserwatorek. Wspomniała mi ona o tym, że w pewnym momencie, kiedy zaczęła praktykować wdzięczność, to doszła do takiego momentu, w którym nie pozwalała sobie czuć innych trudnych emocji, tylko wszystko chciała zastąpić tą wdzięcznością. Nie pozwalała sobie na odczuwanie smutku, na odczuwanie złości, na bycie w trudnych emocjach, tylko mówiła sobie, że wdzięczność jest najważniejsza i ma tylko ją odczuwać. Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby podkreślić ten temat, że przy każdej technice czy różnych metodach można wejść w pewne skrajności i zacząć korzystać z danej metody w sposób, który będzie dla nas szkodliwy, będzie dla nas toksyczny.
I nawet przy takim temacie, jakim jest praktykowanie wdzięczności na co dzień, uczenie się odczuwania tej wdzięczności, można wejść w skrajność i zacząć wypierać emocje, które czujemy, mówiąc sobie, że tylko mamy odczuwać wdzięczność za wszystko i radość, ekscytację, a smutek jest zły. Chciałabym tutaj przypomnieć, że mamy prawo czuć wszystkie emocje i wszystkie emocje nam są potrzebne. Każda z emocji to jest ważne przesłanie od naszego ciała i każda z nich ma prawo się pojawiać. Nawet mamy prawo do narzekania i myślę, że to też jest ludzkie, przy czym warto zachować we wszystkim balans. Jeśli w przeszłości ciągle narzekaliśmy, to teraz możemy mieć tendencję do tego, żeby wejść w drugą skrajność, czyli skupić się tylko i wyłącznie na pozytywach. A nie o to tutaj chodzi. Chodzi o szukanie swojej wewnętrznej harmonii, swojego złotego środka. Wszystkie emocje i odczucia mają prawo być, a wdzięczność również jest jednym z nich i tak naprawdę nie wyklucza wszystkich innych. To, że jesteśmy wdzięczni za pewne rzeczy w swoim życiu, nie wyklucza tego, że są też różne trudne chwile w naszym życiu, że mierzymy się z problemami. Tak naprawdę życie pełnią życia to w moim odczuciu doświadczanie wszystkiego, pozwalanie sobie na czucie wszystkiego. Dlatego też sama chciałam nauczyć się odczuwania wszystkich emocji, w tym właśnie wdzięczności, ponieważ chciałam mieć do nich dostęp i chciałam korzystać z nich, żeby korzystać z życia pełniej. I moje podejście do wdzięczności zmieniało się wraz z biegiem lat. Najpierw myślałam, że mogę być wdzięczna za te piękne chwile, takie wzniosłe, za coś, co jest nacechowane typowo pozytywnie. Z czasem zaczęłam się uczyć, że mogę czuć różne emocje w odniesieniu do danych chwil, że mogę być wdzięczna za coś, co jest również dla mnie trudne i że mogę czuć różne emocje nawet w odniesieniu do tych typowo teoretycznie pozytywnych sytuacji. Że emocje mogą się przeplatać ze sobą, że to wszystko jest połączone i że nie jest to takie typowo czarno-białe, że sytuacje w życiu właśnie nie są jednowymiarowe, że nasze emocje nie są jednowymiarowe i że mogę być też wdzięczna za to, co było dla mnie trudne. Oczywiście często dostrzega się to po czasie i na przykład w momencie, kiedy bardzo chorowałam, to nie potrafiłam być tak naprawdę wdzięczna za to, że czuję się tak bardzo źle, ale po upływie czasu widzę, ile miało pozytywów dane wydarzenie. Na przykład moja choroba wpłynęła na to, że poznałam najlepsze przyjaciółki i nie sądzę, żebyśmy się poznały w innym przypadku. I samo to jest dla mnie czymś, za co jestem wdzięczna. Więc każda sytuacja, jak patrzę na nie w tym momencie, widzę, że jest pełna różnych rzeczy, różnych przyczyn, różnych skutków i mogę czuć do danej sytuacji i wdzięczność, i smutek, i to jest całkiem normalne. Więc tak naprawdę moja praktyka wdzięczności, na początku taka bardzo namacalna, przerodziła się w coś głębszego, coś, co właściwie towarzyszy mi w moich przemyśleniach na co dzień, ponieważ otworzyłam się na przeżywanie wdzięczności, otworzyłam się na to, żeby ją zauważać, nawet w sytuacjach, których kiedyś w ogóle bym nie pomyślała, że tam może się ona pojawić. I chociaż to już jest teraz dla mnie naturalne, żeby czuć spontanicznie wdzięczność w ciągu dnia, to wciąż w pewien sposób się ekscytuję tym, że ją czuję, że nauczyłam się ją sama pielęgnować i że teraz mogę z niej skorzystać. I to jest takie wspaniałe, mieć dostęp właśnie do emocji, do uczuć, móc je odbierać ze swojego ciała i móc się bardziej zachwycać życiem w pewien sposób. Myślę, że wdzięczność jest takim uczuciem, które bardzo pomaga poczuć spełnienie w życiu. Ponieważ jeśli dostrzegamy w każdym dniu coś dobrego, a naprawdę każdy dzień naszego życia niesie ze sobą coś dobrego, bo na przykład w moim odczuciu dobrą rzeczą jest to, że żyjemy, że istniejemy, że możemy doświadczać różnych rzeczy, że możemy oddychać, że nasze ciało funkcjonuje w zdrowy sposób, nawet jeśli nie całe, to pewne części naszego ciała funkcjonują w zdrowy sposób i pozwalają nam korzystać z życia. Dla mnie to jest już bardzo dużo, tym bardziej patrzy się na to inaczej z perspektywy osoby, która straciła kiedyś zdrowie na wielu poziomach i inaczej się te kwestie odbiera, jak się je straci. Ale tak naprawdę każdy z nas może się poczuć codziennie wdzięczny za to, że po prostu się obudził i że ma kolejny dzień do wykorzystania, że może spędzić chwilę z bliskimi, że może zrobić to, co kocha. To jest coś naprawdę wyjątkowego. Jeśli każdego dnia poświęcimy swoją uwagę, chociaż przez chwilę, na to, co jest dobrego w naszej codzienności, to automatycznie czujemy, że robimy już teraz coś dobrego dla siebie, nawet jeśli nasze marzenia, które mamy, nasze różne cele nie są jeszcze w naszej codzienności tu i teraz. Nasze życie trochę odbiega od tego naszego jakiegoś wymarzonego, idealnego życia, które chcielibyśmy prowadzić, to możemy zauważyć, ile już teraz jest dobrych rzeczy i ile osiągnęliśmy, w jakim miejscu jesteśmy, że kiedyś pragnęliśmy być w danym miejscu, a teraz po prostu to mamy. I często jest tak, że w codzienności się zapomina o takich rzeczach. Po prostu się bierze to za pewnik, że Budzę się, że mogę chodzić, mogę biegać, mogę tańczyć, że jest woda i mogę się kąpać, że mam dużo produktów spożywczych do jedzenia i tak dalej. To są takie prozaiczne rzeczy i my w takim codziennym trybie działania na automacie, w codziennym pędzie życia zapominamy o tym, że to jest coś wyjątkowego tak naprawdę, że to nie jest coś od tak, tylko każda z takich rzeczy ma znaczenie i dostrzegamy to dopiero wtedy, kiedy nam tego zabraknie, jakie to jest ważne, jakie to jest dobre. I okej, nie mówię o tym, że musimy żyć teraz w takim jakimś, jak to określić, uniesieniu wdzięcznością, takiej błogości, duchowości i wiecie, że nic nas już nie dotyka, tylko my jesteśmy przepełnieni tą wdzięcznością i tylko nią i jesteśmy takimi mistrzami zen, bo po prostu już żadne trudne wydarzenia nas nie dotykają. Myślę, że może są takie osoby, których nie dotykają, ale w większości jako ludzi będą nas dotykać różne trudne sprawy i to wszystko ma prawo być. I te trudne, i ta wdzięczność, i znalezienie właśnie w tym wszystkim swojego własnego balansu, żeby pomiędzy takim ludzkim narzekaniem, przygnębieniem znaleźć też czas na skupienie swojej uwagi na tym, co dobre. Ja osobiście staram się, żeby proporcjonalnie było troszkę więcej w mojej codzienności skupiania się właśnie na tym, co dobre, ponieważ widzę, że mi samej to służy i pomaga mi to utrzymywać mój nastrój w takim zdrowym poziomie. Pomaga mi to nie wpadać w dołki psychiczne, pomaga mi to znajdować w mojej codzienności dobre rzeczy. I tak jak mówiłam wcześniej, nie znaczy to, że wypieram to, co trudne. Wszystko pozwalam sobie przeżywać, ale chcę też świadomie kierować swoją uwagę na to, co wiem, że jest dla mnie pomocne, bo wiem, że to, na czym skupiam swoją uwagę, będę widzieć po prostu najczęściej. I tak jak w przeszłości ciągle skupiałam swoją uwagę na negatywach, ciągle widziałam wtedy te negatywne rzeczy przed oczami, tak teraz chcę chociażby w tych 51% czasu w ciągu dnia skupić swoją uwagę na dobrych rzeczach, żeby było chociaż ich o ten 1% więcej i wtedy już widzę, że dany dzień, że moja codzienność jawi mi się w całkiem innych barwach. Jeśli chodzi o konkretną technikę praktykowania wdzięczności, to myślę, że warto szukać swojego podejścia, które nam pomoże i dla nas będzie praktyczne. I też jeśli widzimy, że takie notowanie nie przynosi nam już korzyści, to nie musimy tego robić. Ja osobiście cały czas notuję codziennie rano rzeczy, za które jestem wdzięczna, ale dlatego, że to lubię i dlatego, że codziennie i tak piszę. I jest to dla mnie forma po prostu przyjemności, żeby to robić. Ale jeśli ty czujesz, że wolisz na przykład powiedzieć sobie w myślach te rzeczy albo automatycznie już weszło ci w nawyk zauważanie rzeczy, za które jesteś wdzięczna w ciągu dnia, to nie ma sensu zmuszać się też na siłę do notowania, wypisywania czy czegokolwiek innego. Idź za tym, co czujesz, idź za tym, co będzie dla ciebie dobre. A może jesteś osobą, której odczuwanie wdzięczności przychodzi naturalnie i czujesz się tak swobodnie w odczuwaniu tego, w wyrażaniu tej wdzięczności. Jeśli tak, to korzystaj z tego, bo szczerze mówiąc, myślę, że to jest naprawdę wyjątkowa umiejętność, aby tak naturalnie potrafić cieszyć się wdzięcznością, cieszyć się swoim życiem, tym, co się nam przytrafia. Myślę, że to poprawia komfort życia, także warto cieszyć się tą umiejętnością odczuwania wdzięczności, a być może zastanowić się, czy jakaś inna emocja, inne uczucie jest dla Ciebie trudne do odczuwania i dlaczego. Ponieważ różne emocje mogą być w nas zablokowane. Ja na przykład oprócz wdzięczności miałam zablokowane odczuwanie w pełni gniewu, wyrażanie go w sposób nieszkodzący mi i innym, więc tutaj też miałam dużo pracy do wykonania. Mówię tu o wdzięczności, ale chciałam właśnie też wspomnieć o tym, że inne odczucia też są ważne i też możemy mieć problem z ich wyrażaniem, więc warto się przyglądnąć, jakie to będą odczucia dla nas. Na Instagramie napisaliście też pytanie, dlaczego wdzięczność jest dla mnie tak ważna. Myślę, że dlatego, że w moim dzieciństwie nie byłam nauczona czucia wdzięczności w odniesieniu do teraźniejszości. Było tak, ponieważ byłam wychowywana w sekcie i w niej bardzo mocny nacisk był na to, żeby skupiać się na tym, co będzie po śmierci, a nie na tym, co jest teraz. I były mocne przesłania dotyczące tego, że świat jest zły, że nasza codzienność jest zła, beznadziejna i będzie jeszcze tylko gorzej, dosłownie z każdym rokiem. Ludzie są źli, chcą dla nas źle, więc ja rosłam w otoczeniu takich przekonań i brałam je do siebie. I w moim dzieciństwie właśnie brakowało takiego cieszenia się z mojej codzienności. Ciężko było mi nawet okazywać taką radość, ponieważ moi rodzice jej w ogóle nie okazywali, prawie w ogóle.
Więc teraz w swoim dorosłym życiu kładę nacisk w temacie wdzięczności i chcę pamiętać o niej, bo wiem, że to, co przeżywam teraz, jest ważne, że każdy dzień jest ważny i odwracam swoje przekonanie o tym, że świat jest zły, że życie jest złe, że ja jestem zła. Więc myślę, że dlatego ta wdzięczność jest też ważnym dla mnie odczuciem i chcę je pielęgnować, bo mam teraz inne przekonania po prostu o życiu i chcę wierzyć w to, że każdy dzień ma jakiś sens, że moje życie ma sens, mimo że czasem są trudne chwile i że w świecie dzieją się trudne rzeczy, to chcę wierzyć, że jest w tym świecie również wdzięczność, jest w nim miłość i że ja mogę, że mam prawo poświęcać temu swoją uwagę i czuć się dobrze po prostu w swoim życiu. Myślę, że jeśli chodzi o temat wdzięczności i wiele, wiele innych, to najważniejsze jest znalezienie tutaj swojego własnego balansu. Ja sama myślę, że dotarłam do takiego momentu, kiedy właśnie wdzięczność stała się dla mnie naturalnym uczuciem, które czuję też spontanicznie, nie muszę już skupiać się na tym pisząc, żeby móc ją w ogóle odczuć, tylko nauczyłam się ją rozpoznawać i odczuwać. Wierzę, że można się właśnie nauczyć tego, żeby wdzięczność stała się dla nas po prostu częścią życia, tak jak każda z innych emocji. I być może nie dla każdego będzie właśnie taki sposób, w jaki zwykle mówi się o praktyce uważności, wdzięczności. Być może czasem potrzebna jest terapia, aby odblokować w nas to uczucie, ponieważ może być ono zablokowane pewną traumą, do której nie będziemy w stanie sami sięgnąć pamięcią, czy też odblokować tego. Czasem potrzebne jest wybranie się po pomoc i danie sobie pomóc. Mimo wszystko warto w moim odczuciu próbować samemu skupiać swoją uwagę również na tym, co jest dobrego w naszym życiu, bo myślę, że po to też tutaj jesteśmy, żeby korzystać z życia i cieszyć się ze swoich doświadczeń, czy też po prostu przeżywać je w pełni, niezależnie od tego, w jaki sposób one są nacechowane. Doświadczać życia w pełni, czyli przeżywać wszystko, co ono ze sobą niesie i uczyć się w tym wszystkim siebie. Jeśli macie jakieś swoje przemyślenia w temacie wdzięczności, czy też praktykujecie wdzięczność, a może w inny sposób podchodzicie do tego tematu, to koniecznie podzielcie się w komentarzach na YouTubie. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i do następnego odcinka. Pa, pa!